Rozwiąż nierówność. W tego typu nierównościach liniowych wszystkie x musimy przenieść na lewą stronę, a wszystkie liczby na prawo. Czyli mamy tutaj sześć x na plusie, musimy przenieść te sześć x na lewą stronę, że ono jest na plusie, musimy na lewą stronę przenieść je z minusem. A liczby przenosimy na prawo. Mamy tutaj minus jeden. Żeby to minus jeden przenieść na prawą stronę, dodajemy obustronnie plus jeden. Czyli będziemy mieć dwa x minus sześć x, a tutaj minus dwa plus jeden. I teraz dwa x minus sześć x to minus cztery x, większe od minus dwa plus jeden to minus jeden, bo mamy dwa, ale, za, ale potrzebujemy sześciu, to ilu będzie brakować? Czterech. A teraz brakowało dwóch, ktoś przyniósł jeden, nadal jednego będzie brakować. I teraz tutaj mamy minus cztery przed x, więc my musimy obustronnie podzielić na minus cztery. Ale kiedy dzielimy lub mnożymy przez liczbę ujemną, znak nierówności się obraca, tak? I teraz będziemy mieć minus jeden przez minus cztery, czyli jedną czwartą, czyli mamy x mniejsze od jednej czwartej. I teraz rysujemy oś liczbową, zaznaczamy jedną czwartą. I teraz tak, jeżeli nierówność jest pojedyncza, mamy kółeczko otwarte. Jak tu jest taka nierówność podwójna, będzie kółeczko zamalowane. I jeżeli x stoi po lewej stronie, tutaj możemy sobie taką strzałkę dopisać i mamy w lewo od jednej czwartej. X mniejsze od jednej czwartej. Ale pamiętajcie, że ta zasada ze strzałką działa tylko wtedy, kiedy x mamy po lewej. Czyli u nas x należy od minus nieskończoności do jednej czwartej. Przy jednej czwartej piszemy nawias okrągły. Kółeczko otwarte, nierówność pojedyncza, nawias okrągły. I możemy przejść do b. Znowu wszystkie x na lewo, wszystkie liczby na prawo. Mamy tutaj plus pięć. Żeby przenieść na prawą stronę, robimy minus pięć. Mamy plus, żeby przenieść na drugą, piszemy minus. Teraz mamy tutaj x, przed nim stoi niewidoczny plus, żeby przenieść na lewo, robimy minus x. cztery x minus x mamy trzy x, a tutaj minus czterdzieści minus pięć, brakowało czterdziestu, okazuje się, że jeszcze brakuje pięciu, czyli łącznie brakuje czterdziestu pięciu. I dzielimy teraz na trzy, znak nierówności się nie obraca, bo my dzielimy przez liczbę dodatnią i będzie tutaj minus piętnaście. Mamy x po lewej, liczbę po prawej, czyli możemy sobie na osi zaznaczyć już. Popatrzcie, nierówność podwójna, kółeczko zamalowane, dopisujemy tutaj minus piętnaście i mamy w lewo od minus piętnastu. I teraz tak, niektórzy nauczyciele piszą tutaj taką pionową kreskę, jeżeli jest kółeczko zamalowane, a ukośną, jeżeli jest kółeczko otwarte. Ale na maturze wszędzie piszą kreski pionowe, także i tak, i tak jest dobrze.
I teraz zapisujemy. X należy od minus nieskończoności do minus piętnastu. Kółeczko zamalowane, nawias taki kwadratowy. Rozwiąż nierówność. Zaczynamy od przemnożenia obustronnie razy sześć. Czyli tutaj piszemy kreskę i mnożymy razy sześć. Po lewej stronie przepisujemy dwa x minus trzy, bo ta szóstka z tą szóstką się skróciła. A po prawej piszemy sześć w nawiasie sześć x minus dwa. I teraz słuchajcie, wymnażamy. Czyli po lewej będziemy mieć dwa x minus trzy, tutaj sześć razy sześć trzydzieści sześć x minus dwanaście, sześć razy minus dwa minus dwanaście. Teraz wszystkie x na lewo, wszystkie liczby na prawo. Czyli piszemy sobie kreskę i tak, mamy tutaj minus trzy, chcemy przenieść na prawo, piszemy plus trzy. Piszemy kreskę, mamy trzydzieści sześć x, chcemy przenieść na lewo, piszemy minus trzydzieści sześć x. I mamy dwa x minus trzydzieści sześć x, a tutaj minus dwanaście plus trzy. Ja tutaj napisałam podwójną, ale tak tego nie widać, więc pogrubimy. I tak, mamy dwa jabłka, potrzebujemy trzydziestu sześciu. To ilu będzie brakować? trzydziestu czterech. A tutaj brakowało dwunastu, tak? A ktoś przyniósł trzy. To ilu będzie nadal brakować? Dziewięciu. I dzielimy teraz obustronnie przez minus trzydzieści cztery, a kiedy dzielimy lub mnożymy przez liczbę ujemną, znak nierówności się obraca, czyli zamiast większe bądź równe będzie mniejsze bądź równe. I będzie minus dziewięć przez minus trzydzieści cztery, dwa minusy dają plus. I zaznaczamy na osi. Pamiętajcie, że tego typu nierówności liniowe pojawiają się na każdej maturze i Wy musicie umieć je rozwiązywać. Mamy x mniejsze bądź równe od dziewięciu trzydziestych czwartych, czyli x należy od minus nieskończoności do dziewięciu trzydziestych czwartych. I jestem bardzo ciekawa, czy te filmiki, które dla Was nagrywam, Wam się podobają i czy mam kontynuować ich nagrywanie. A teraz przyjdę do przykład, przejdę do przykładu B. Zobaczcie, pomnożymy obustronnie razy piętnaście. Dlaczego akurat razy piętnaście? pięć razy trzy to piętnaście i ładnie mi się i trójka, i piątka skróci. I będę tutaj miała tak, x minus trzy przez pięć razy piętnaście, a tu będę miała cztery x plus dwa przez trzy razy piętnaście. I możemy teraz skrócić. trzy podzielić na trzy to jeden, piętnaście podzielić na trzy to pięć. pięć podzielić na pięć to jeden, piętnaście podzielić na pięć to trzy. I pamiętajcie, że kreska ułamkowa to niewidoczny nawias i my to, co było nad kreską ułamkową, zapisujemy w nawiasie. Tutaj piszemy mniejsze od cztery x plus dwa i poza nawiasem razy pięć, tak? Kreska ułamkowa, niewidoczny nawias. I wymnażamy tutaj razy trzy.
a tutaj razy pięć. X razy trzy to trzy x, minus trzy razy trzy minus dziewięć. cztery x razy pięć dwadzieścia x, dwa razy pięć dziesięć i tutaj powinno stać plus. I teraz wszystkie x na lewo, wszystkie liczby na prawo. Czyli tak, mamy minus dziewięć, przenosimy na prawo, piszemy plus dziewięć. Mamy dwadzieścia x, przenosimy na lewo, piszemy minus dwadzieścia x. Mamy trzy x minus dwadzieścia x, a tutaj dziesięć plus dziewięć. trzy minus dwadzieścia mamy minus siedemnaście, bo tak, mamy trzy jabłka, potrzebujemy dwudziestu. Nadal będzie brakować siedemnastu. dziesięć plus dziewięć, dziewiętnaście. I dzielimy obustronnie na minus siedemnaście. Znak nierówności się obraca, bo kiedy dzielimy lub mnożymy przez liczbę ujemną, znak się obraca. I plus i minus da nam minus. Więc mamy x większe od minus jeden i dwie siedemnaste. Zaznaczamy na osi kółeczko otwarte, bo jest nierówność pojedyncza i teraz mamy x większe od, czyli będzie w prawo. Tak? Możecie te, te kółeczka zaznaczać tutaj, możecie tutaj, może być taka pionowa też kreska. Pamiętajcie, x należy od minus jeden i dwa siedemnastych do plus nieskończoności. Nierówności z wartością bezwzględną pojawiają się na każdej maturze w formule dwa tysiące dwadzieścia trzy. Musicie umieć je robić. Jak je robimy? Najpierw przepisujemy to bez zmian. Mamy tutaj chłopca, który kopie ten znaczek w prawo o dziewięćdziesiąt stopni i robi mu się lub. Drugi raz przepisujemy, on to znowu kopie o dziewięćdziesiąt stopni w prawo i mamy teraz mniejsze bądź równe i dopisujemy jeszcze minusa, czyli ten znak nierówności się obraca, dopisujemy minusa. Teraz trzy plus jeden to cztery, tutaj teraz plus jeden, minus trzy plus jeden minus dwa. I zaznaczamy na osi. Większe bądź równe od czterech, czyli od, od czterech w prawo kółeczko zamalowane, mniejsze bądź równe od minus dwóch kółeczko zamalowane. I już mamy x należy od minus nieskończoności do minus dwóch, suma od czterech do plus nieskończoności. Teraz drugi przykład. X plus cztery mniejsze bądź równe pięć przepisujemy bez tej wartości bezwzględnej. Stoi chłopczyk, kopie o dziewięćdziesiąt stopni w prawo, tu mieliśmy lub, tu mamy i. Znowu to kopię i mamy teraz x plus cztery, znak nierówności się obraca w drugą stronę i dopisujemy minus. I teraz czwórkę na prawo, czyli odejmujemy obustronnie cztery, mamy jeden, odejmujemy obustronnie cztery, mamy minus dziewięć. I zaznaczamy na osi. Kółeczko zamalowane tutaj minus dziewięć, kółeczko zamalowane jeden. Większe bądź równe od minus dziewięciu, mniejsze bądź równe od jeden. I piszemy x należy od minus dziewięć do jeden.
Rozwiąż nierówność. I słuchajcie, przepisujemy. Tutaj stoi chłopczyk, on to kopnął, zrobiło mu się i. I on to znów kopnął i znów mu się to obróci o dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Czyli ten znak nierówności się obróci i dopisujemy tutaj minusa. Przenosimy tą czwórkę na prawo. pięć plus cztery to dziewięć. Tutaj też przenosimy czwórkę na prawo. Minus pięć plus cztery to minus jeden. I zaznaczamy na osi. Pamiętajcie, że te nierówności z wartością bezwzględną pojawiają się na każdej maturze. I jeżeli robicie moje filmy w dobrej kolejności, wcześniej były nierówności liniowe, one też się pojawiają na każdej maturze i też musicie umieć je rozwiązywać. Mamy tak, x większy od minus jeden, czyli zaznaczamy minus jeden, kółeczko otwarte i mniejsze od dziewięciu, czyli zaznaczamy tutaj dziewięć i mamy, że x należy nawiasy okrągłe od minus jedynki do dziewiątki. I możemy przejść do przykładu B. X plus cztery przepisujemy większe od siedmiu, czyli przepisujemy bez wartości bezwzględnej. Stoi tutaj chłopczyk, kopnął, zrobiło mu się lub, tak o dziewięćdziesiąt stopni w prawo i znów o dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Czyli znak nierówności się obróci, dopiszemy minus. Przerzucamy czwórkę na prawo, siedem minus cztery to trzy, przerzucamy czwórkę na prawo, minus siedem minus cztery to minus jedenaście. Zaznaczamy obie liczby na osi i mamy tak, minus jedenaście mamy trzy. Mamy tak, większe od trzech, mniejsze od minus jedenastu. X należy od minus nieskończoności do minus jedenastu, suma od trzech do plus nieskończoności. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się to wyzwanie podobało, czy kontynuować, czy nagrywać dla Was takie następne filmy. I chcę też przypomnieć, że dla uczniów, którzy biorą udział w wyzwaniu, mamy kod rabatowy na mój kurs i wystarczy się do mnie odezwać gdzieś na priv, wysłać notatki ze wszystkich poprzednich części wyzwania, a ja mu odeślę kod rabatowy na mój kurs.
Jak zdać maturę z matematyki, jeżeli macie duże braki? Najpierw koniecznie musicie nadrobić ułamki, równania, wyrażenia algebraiczne, bo jakim cudem zrobicie kolejne zadania z innych tematów, jeżeli wyłożycie się na wyrażeniu algebraicznym czy też na równaniu? Do każdej takiej lekcji krótkiej jest notatka, którą drukujecie, rozwiązujecie i później zobaczycie, że matematyka stanie się dla Was prosta, jak nadrobicie te cztery pierwsze rozdziały. Tak sobie to zaplanowałam. Tutaj jest czat, jeżeli czegoś nie wiecie, zawsze możecie do nas napisać. Potem przechodzicie do kolejnych działów i nie uczcie się arkuszami, jeżeli macie braki, tylko działami, bo a w arkuszach sobie tylko namieszacie, słuchajcie. I mamy oglądaj lekcję, Do każdej takiej lekcji wprowadzającej jest notatka, którą można wydrukować. I znowu spotek. Robicie najpierw takie początkowe rzeczy, proste, proste, coraz trudniejsze, ok? Tutaj oczywiście drukujecie te notatki. Jak już przerobicie wprowadzenie, robicie zadania zamknięte. Są z wytłumaczeniem krok po kroku na filmiku. Są to zadania prosto z matur. Jak tu przejdę kawałek dalej, zobaczycie, że one się powtarzają i w naszym kursie nauczycie się ich. Jeżeli zrobicie trzydzieści trzy zadania, które do tej pory były na maturze, pójdziecie w tym roku na maturę i przecież trzydzieste czwarte też napiszecie. Bez najmniejszego problemu mówię Wam. I dopiero jak już pouczycie się działami z naszym kursem, dopiero wtedy zacznijcie przerabiać arkusze. Muszę tutaj odłożyć, bo mam za duży telefon. I też mamy oczywiście kurs do matury rozszerzonej, też działa. I co? Mamy tutaj arkusze. Do każdego zadania jest nagrane wytłumaczenie na filmiku krok po kroku. I wszystko będzie dobrze, zdacie, poczytajcie opinie uczniów z poprzednich lat, nie bójcie się tej matury, bo to jest proste, to się powtarza i tych schematów nauczycie się ze mną w tym kursie, po to go dla Was nagrałam.